Pokażę teraz Państwu, jak szyć na hafciarce Haftex bez wyboru tam ramek, czyli na bez ramy. Wchodzimy w nasz wzór, możemy go potwierdzić. Tak, czyli mamy go załączonego. Przechodzimy tam wybór, to wszystko możemy sobie tu poobracać, jakbyśmy chcieli, my akurat tego nie chcemy tu robić. Wybór kolorów, czyli jakiś tam kolorek, weźmy sobie dwójeczkę. Igła, ta ostatnia, czwarta ikonka. Wchodzimy tutaj w opcję tamborków. Teraz mieliśmy tamborek wybrany. Odznaczamy sobie jeszcze przed tym wzór, żeby był na czerwono. Wchodzimy tutaj, opcję, tam wybór tamborków i teraz tu jest zaznaczenie bez ramy. Wtedy jak jest bez ramy, to jest podświetlenie. Potwierdzamy, potwierdzamy, wychodzimy. Teraz nam zniknie ta rameczka. Potwierdzimy sobie jeszcze raz, tu trzeba wyjść, potwierdzić. Mamy nasz wzór, mamy nasz bez ramy i teraz sobie możemy celować. Teraz my odpowiadamy za to, żeby nic nam maszyna, gdzie, gdzie jest środek, czyli celujemy sobie tutaj tymi przyciskami idealnie na środku tamborka. Można do tego użyć jak najbardziej jakieś miarki. Od tego punktu sobie ustawić równo dwie strony, tą samą odległość. Jeżeli chcemy na środku, można wziąć sobie kartkę papieru, wyciąć na szerokość tamborka, potem ją zgiąć na pół. O, jedną ręką będzie mi ciężko. Zgiąć na pół i wtedy mamy środek. W ten sposób sobie określamy, jak, gdzie jest środek i ustawiamy sobie tymi przyciskami środeczek. Mamy ucelowany środek. To teraz bardzo ważne jest, żebyśmy sprawdzili, na której igle maszyna była, czyli na siódemce. Czyli siódma igiełka, tak jak nam laser wskazuje, akurat tak jest dobrze tu ustawione. I musimy jeszcze raz wykonać, tak jak zawsze przy tamborkach, obrysy. I mamy nasz obrys. Jeszcze raz pokażę. Maszyna wykonuje obrys normalnie. I wychodzimy. I normalnie start. Maszyna nam normalnie prac-, pracuje. Wykonuje hafty.